Cześć, witajcie w nowym filmie z serii regeneracji Altusów sto dziesięć. Zapraszam do oglądania. Zmieniłem przed chwilą taśmę tutaj, która chroni szczelinę magnesową, ponieważ tamta zaczęła się już odklejać, a chcę mieć pewność, że szczelina będzie czysta. Także lecimy dalej szlifować.
Jak widzicie, ten głośnik jest już praktycznie gotowy, jest już bardzo dobrze wyszlifowany. Natomiast wiadomo, no tutaj y, jest niby taki ślad po kleju, natomiast jest on już w stu procentach gładki, y, także bez problemu będzie tutaj y, się nowa membrana trzymała. Y, natomiast tutaj jeszcze delikatnie będzie można wyszlifować, y, to już naprawdę przed samym klejeniem, y, potem tylko wytrzeć. Także ten głośnik jest skończony, teraz przechodzę do dwóch średniotonowych, żeby je dobrze wyszlifować. Jak widzicie, tak się prezentuje już prawie że do końca wyszlifowany głośniczek. Oczywiście muszę go wyczyścić, bo jest dos-, dosyć brudny, ale jak go wyczyszczę, to już myślę, że będzie ok. No jeszcze wiadomo, będę musiał wylutować ym, starą plecionkę tutaj. Także to sobie wylutuję dopiero po tym, jak oczyszczę jeszcze drugi średniotonowy.
Teraz zajmę się odlutowaniem plecionki z terminali, ale zobaczycie już jakby wygląd głośników po odlutowaniu plecionki. Nie będę tutaj tego procesu już nagrywał. Także widzimy się przy klejeniu. Zaczynamy od klejenia głośnika niskotonowego, potem przejdziemy do średniotonowych.
Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. Darling, we were made for bigger things.
Jak widzicie, głośniczek niskotonowy jest już sklejony. Zawieszenie górne już mamy przyklejone. Tak samo z zawieszeniem dolnym, może jakoś uda mi się to pokazać. Już jest wklejony, mamy też oczywiście ustalacz. Także teraz prze-, przechodzimy do głośników średniotonowych, natomiast jeszcze jedna rzecz. Zaraz położę na ten głośnik pierścień. Żeby tutaj zawieszenie górne dobrze się przykleiło, kładziemy pierścień. O, dobra. I teraz ten głośniczek sobie przenosimy. Ja profilaktycznie jeszcze kładę tutaj w tą stronę listeweczkę i kładę coś cięższego, żeby był docisk tutaj na, na membranę. A potem jak będę przyklejał kopułkę już po jednym dniu po zdjęciu ustalacza, to na kopułeczkę taką nie za ciężką puszkę, ja tu akurat mam pełną, ale y, taką lżejszą już, która była używana, stawiam zawsze też, żeby się dobrze kopułka dokleiła. Przejdźmy do średniotonowych. Jak widzicie, głośniczek średniotonowy też już jest sklejony. Także przechodzimy do ostatniego i drugiego średniotonowego.
Jak widzicie, skończyłem właśnie kleić ostatni głośnik. Zaraz Wam pokażę, jak wszystkie wyglądają. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie, w którym zobaczycie już te głośniki bez ustalaczy. Wtedy wkleimy kopułki, no a dalej będziemy zajmować się już obudowami do tych kolumn. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!